A czy oprócz tego można jeszcze wejściówki albo bilety dostać? Bilety są jeszcze? Tak, to ja poproszę dwa bilety ulgowe. Wie pani co, ja się skonsultuję na wszelki wypadek, dobrze? To jedną minutkę, zaraz, przepraszam bardzo.
Jakie są ceny na ten dzisiejszy spektakl na dziewiętnastą?
Basiu, masz trzy bilety w komis. Nie, to jest komis.
Aha, nie ma w domu. A słuchaj, jak myślisz?
To jest komis.
Słuchaj,
No, jak ci się uda sprzedać, to dobrze, a jak nie, to trudno.
W jakiej cenie są bilety na dzisiejszy spektakl?
do teatru?
A żeby ulgowe uzyskać, co trzeba pokazać?
O, miarą dostali. Dobrze, dziękuję bardzo. To ja wobec tego poproszę dwa ulgowe i jeden normalny.
Oni też nawet nie przeprosi.
Dos- doskonale.
Nie, nie mówią, bo tam się opiera.
A tak, tak, tak.
Dwie wejściówki poproszę.
Dzień dobry, ja na Instytut Sztuki wejściówkę.
Jedną wejściówkę poproszę.
Przepraszam najmocniej. Ja kupiłam te trzy bilety, jedna osoba nie doszła. Czy jest możliwość zwrócenia?
A ja nie mam paragonu, to mi pani nie przyjmie biletu. A jeden bilet ktoś chce może z państwa kupić? Co?
Ile kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
Wejściówka, tak.
Dobra, więc pewnie są.
No niemożliwe. Zostało pięć osób i nie będzie dla nich wejściówek. Z kim my to możemy przenegocjować? Myślę, że z panem reżyserem, tak.
A mogę zaprosić wszystkich tych Państwa od razu?
Dziękuję. Pan reżyser zaprasza. Osoby, które miały jakieś tam zaproszenia, później nie przyszły, więc reżyser zdecydował, że osoby oczekujące mogą sobie pójść.
Dzień dobry.
Ale w ogóle to bardzo przyjemne.
Mikrofon był
Siadamy na schodach i tyle. Zostajemy na schodach, schody są fajne.
Zajmować miejsca, bo zaczynamy. Tam na górze są wolne jeszcze.
Pomarańczowy, a w środku jest szałwia.
P O L S K A! Polska!
Przyszłam na wesele w reżyserii Michała Zadary, gdyż jestem fanką tego tekstu i staram się oglądać wszystkie wesela w Polsce. <laughs> Póki co udało mi się zobaczyć wesele w Teatrze Nowym w Łodzi, wesele w Teatrze Słowackiego w Krakowie, wesele tutaj, które było w Teatrze Powszechnym. No, zobaczę to wesele. No i zapraszam na wesele dziesiątego kwietnia, w którym gram Rachelę z Teatru Współczesnego w Szczecinie. Wystarczy?